Dzień dobry, dzień dobry. szósta czterdzieści pięć rano w Polsce wybiła, w związku z tym zaczynamy live medytacyjny W łóżku z Adamem, czyli spotkanie dla tych wszystkich, którzy chcą dobrze rozpocząć swój dzień z medytacją, z oddechem, czyli krótko mówiąc wspólnie w grupie popraktykować, dlatego że lepiej to się przygotuje po prostu na wyzwania w ciągu dnia, a dzięki regularnej praktyce też masz więcej spokoju, radości. A medytacja, którą robimy w grupie, jest medytacją, której zazwyczaj ludzie doświadczają w łatwiejszy sposób, głębszy i też po prostu inaczej niż wtedy, kiedy medytują rano. Także zachęcam do tego, żebyś przywitała, przywitał się w komentarzu, niezależnie od tego, czy oglądasz na żywo, czy też później to nagranie, czy na YouTubie, czy też na Facebooku. I jak zwykle przechodzimy bardzo szybko już do wspólnej praktyki. To ukłon zwłaszcza dla tych osób, które włączają nagranie i chcą jak najszybciej przejść do, już do własnej praktyki. Także usiądź wygodnie, miej wyprostowany kręgosłup, zamknij oczy i na początek możesz wziąć kilka głębszych oddechów, wdychając powietrze przez nos i wydychając przez usta. Możesz wziąć takie trzy cztery głębsze oddechy, powzdychać sobie. Takie westchnięcia są bardzo rozluźniające. I później oddychaj już normalnie, czyli wdech i wydech przez nos. I skieruj swoją uwagę na swój oddech. Po prostu zacznij go obserwować, zauważ. Pozwól, żeby twoja uwaga zaczęła przenosić się z tego wszystkiego, co dzieje się wokół ciebie, co być może przed chwilą robiłaś, robiłeś, właśnie już na tu i teraz, na twoje ciało, na twój oddech. I to, co może ci być pomocne w obserwowaniu oddechu, to wybranie jednego z trzech takich najprostszych sposobów, żeby ten oddech obserwować. Po pierwsze, dla osób, które są wzrokowcami, takich osób jest najwięcej. To, co możesz zrobić, to skupić się na obrazach i prawdopodobnie, że jesteś wzrokowcem, to kiedy zamykasz oczy, łatwo jest ci różne rzeczy sobie wyobrazić, więc możesz też wyobrażać każdy oddech, który bierzesz, powietrze, które masz przed sobą, które wdychasz, które rozchodzi się po twoim ciele, po twoich płucach. Tak samo jak później je wydychasz, zbierając z całego swojego ciała, płuc, wydmuchując tą chmurę, to powietrze przed siebie.
Drugą grupą są słuchowcy, czyli te osoby, które najlepiej uczyły się z wykładów albo właśnie z jakichś audiobooków. To są osoby, które mogą się skupić na dźwięku swojego oddechu, więc jeżeli zauważasz ten dźwięk swojego oddechu, to skup się na nim. Natomiast jeżeli nie, to możesz po cichu w swojej głowie powtarzać wdech wtedy, kiedy robisz wdech, wydech, kiedy robisz wydech. Cały czas koncentrując się właśnie na oddechu. Ten pierwszy, drugi sposób, czy też trzeci, o którym za chwilę powiem. I po trzecie, możesz skupić się na odczuciach ze swojego ciała, odczuciu przepływającego powietrza przez nos, nozdrza, czy też odczuciach z klatki piersiowej, brzucha. Z pewnością z każdym wdechem, z każdym wydechem coś tam się dzieje, więc możesz skupić się właśnie na odczuciu, które się tam pojawia. I cały czas w taki sposób obserwuj swój oddech, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie, czy niezależnie od tego, jakie myśli przychodzą. Jeżeli coś zabiera twoją uwagę, to po prostu wróć do obserwowania swojego oddechu. Za każdym razem. Jest to bardzo prosta technika, którą stosuję, którą dzielę się, bo tak naprawdę to, o czym powinnaś, powinieneś pamiętać, to żeby mieć nieruchome ciało, wyprostowany kręgosłup i to, co jest najważniejsze właśnie w tej technice, w zasadzie jedna rzecz, to obserwowanie oddechu. Natomiast wiem, że zwłaszcza na samym początku, jak ktoś rozpoczyna swoją przygodę z medytacją, mimo prostych wskazówek do tej techniki, zastosowanie może sprawiać mniejsze lub większe trudności, ponieważ nasz umysł stara się nam przeszkodzić, wybić nas z tego stanu.
Może podpowiadać, że to jest bez sensu, że to jest głupie, że to jest nic nie robienie, więc marnowanie czasu. Cokolwiek się będzie pojawiało, wróć po prostu do obserwowania oddechu. Wtedy, kiedy porozmawiasz, być może ty już tak też masz, ale to są słowa skierowane przede wszystkim do osób, które być może próbują, zaczynają, że jeżeli porozmawiasz z osobami z większym doświadczeniem, które już regularnie praktykują, to bardzo często usłyszysz, że te osoby zauważyły gigantyczne zmiany dzięki medytacji, dzięki takiej prostej technice. Bardzo często nie wyobrażają sobie już nie medytowania, nie stosowania medytacji, więc mogłoby się wydawać, że takie proste siedzenie i skupianie się na oddechu, czy ma sens? A absolutnie to, co zobaczysz, to, czego doświadczysz dzięki medytacji, może być bardzo, bardzo znaczące. I cały czas po prostu skupiaj się na swoim oddechu. Twój oddech być może już spowolnił, uspokoił się. Jeżeli możesz jeszcze delikatnie go pogłębić, jeszcze delikatnie go uspokoić, to, to zrób, natomiast nie skupiaj się na tym zbyt mocno. Możesz mieć to z tyłu głowy, żeby to się zadziało. Natomiast cały czas obserwuj po prostu swój oddech.
Jeżeli zaczynasz przygodę z medytacją, to możesz zastanawiać się, co powinnaś czuć, jak powinna ta medytacja wyglądać. Jest to dość trudne do określenia, do opisania. Zresztą, jeżeli będziesz mieć takie wyobrażenia czy oczekiwania, jak ta medytacja powinna wyglądać, to tak naprawdę będzie ci utrudniało wejście w medytację, ponieważ cały czas będziesz się zastanawiała, zastanawiał, czy to, co robisz, jest prawidłowe. A wystarczy zaufać temu procesowi, temu, co się dzieje, skupić się tylko i wyłącznie na oddechu i podążać za nim. A po medytacji, po takiej sesji, to, na co możesz zwrócić uwagę, jeżeli potrzebujesz takiej informacji, potwierdzenia, że być może byłaś czy byłeś w medytacji, to to, że jeżeli ustawiasz sobie czas, albo tak jak tutaj wspólnie medytujemy, jest ten moment już zakończenia, to są dwie rzeczy, na które możesz zwrócić uwagę. Jedna rzecz to na ile ten czas szybko ci minął. Jeżeli medytacja ci szybko minęła, zwłaszcza jeżeli to było kilkanaście minut lub więcej, to jest to dobre potwierdzenie tego, że prawdopodobnie przez większość tego czasu byłaś w medytacji, byłaś, bo jeżeli by nie udało ci się wejść, to po prostu ten czas by ci się bardzo dłużył. A druga rzecz to jest ten moment, w którym pojawia się minutnik, czy prowadzący mówi, że to już jest koniec. Pytanie, jakie uczucie wtedy się w tobie pojawia? Czy jest takie uff w końcu? To wtedy prawdopodobnie przynajmniej na koniec medytacji nie byłaś, nie byłeś w medytacji. A jeżeli jest takie uczucie, no jeszcze bym chciał, chciała w tym stanie pobyć, ale skoro jest koniec, no to mogę już ewentualnie skończyć. To też jest takie potwierdzenie, że przynajmniej na koniec prawdopodobnie byłaś, byłeś w medytacji. I zwróć teraz właśnie uwagę na to, co podczas tej medytacji do ciebie przychodziło, czy pojawiały się jakieś myśli, coś wracało do ciebie, czy były jakieś odczucia, emocje.
Ponieważ zgodnie z wskazówkami, kiedy cokolwiek się pojawiało, miałaś, miałeś skupiać się na oddechu, wracać do tego oddechu. Natomiast czasami przychodzą do nas różne wskazówki, informacje, więc jeżeli coś się pojawiało, to na koniec zachęcam do tego, żeby do tego wrócić, przyjrzeć się temu, zauważyć, być może trochę zagłębić. A jeżeli się nic nie pojawiało, albo masz wrażenie, że to tylko umysł ci przeszkadzał, to nie musisz się wcale nad tym zagłębiać. Możesz cały czas kontynuować, skupiając się na swoim oddechu. I po kolejnym oddechu otwórzcie oczy. Jeżeli masz ochotę, to zachęcam Cię do skomentowania i napisania, jaka ta medytacja dzisiejsza dla Ciebie była, nawet jednym słowem, więc bardziej dla Ciebie albo symbolicznie, a nie opisując, chociaż oczywiście, jeżeli masz ochotę napisać więcej albo masz jakieś pytania dotyczące medytacji, to zachęcam Ciebie oczywiście również do tego i zachęcam Was do tego, żeby też zostawić reakcję, czy to lajka, czy serduszko, zarówno na Facebooku, jak i na YouTube, jeżeli oglądasz. Jeżeli masz ochotę, to również włącz subskrypcję, udostępnij, czy też zacznij obserwować fanpage, tak żeby te informacje o kolejnych live'ach i wszystkich treściach, filmach tobie się pojawiały. No i właśnie a propos tych kolejnych live'ów, krótka informacja, ponieważ ja od kilku dni jestem już w Tajlandii. W tym tygodniu przyjeżdża do mnie grupa. Będzie u mnichów wyłączenie przez dziesięć dni, no ale później też będą kolejne grupy, więc póki co w najbliższych tygodniach nie będzie live'ów, ponieważ wtedy, kiedy ja pracuję z grupami, no to jestem praktycznie w stu procentach dla nich, także do odwołania mamy przerwę w live'ach. Także kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, wspaniałego dnia i tygodnia Wam życzę. No i jesteśmy w, w kontakcie. Z pewnością warto obserwować i różne rzeczy ciekawe zobaczyć, a w najbliższych tygodniach sporo będzie relacji właśnie z tych wypraw duchowych, rozwojowych, zarówno w Tajlandii, jak i w Kolumbii. Także pewnie warto pooglądać te zdjęcia i relacje. Wspania- wszystkiego wspaniałego i do zobaczenia.